Fani programu Rolnik szuka żony z niecierpliwością czekają na finał. W ostatnim odcinku niektórzy uczestnicy złożyli swoim wybrankom rewizyty. W tym gronie nie znalazł się jednak Sebastian. Wyemitowano jedynie fragmenty z czasu, kiedy Kasia nadal gościła u rolnika. Fani podejrzewają, że ich relacja należy już do przeszłości. Rolnik szuka żony. Sebastian nie pojechał z rewizytą do Kasi? Internauci podejrzewają rozstanie. W dziesiątym odcinku aktualnej edycji programu Rolnik szuka żony przyszła pora na rewizyty. Do swojej wybranki nie pojechał jednak Sebastian. Zamiast tego wyemitowano kolejne fragmenty wizyty Kasi w gospodarstwie uczestnika. Czy oznacza to, że rolnik nie poznał bliskich swojej wybranki? Niekoniecznie. Bohaterowie rozmawiali bowiem o takim spotkaniu. Katarzyna stwierdziła nawet, iż nie może się doczekać, kiedy Sebastian pozna jej rodzinę i że na pewno dogada się z jej bratem. Internautów te deklaracje jednak nie przekonały. Fani programu podejrzewają, że para wkrótce się rozstanie. Kasia pewna i zdecydowana, on jeszcze się zastanawia. Wybrał z rozsądku, nie sercem, nic z tego nie będzie, chyba za bardzo analizują i przesadzają z tą ostrożnością. Mógłby ją chociaż czasem przytulić, dotknąć za rękę, cokolwiek, facet wypowiada się zachowawczo, bo nic nie pykło. Z tego nie będzie żadnego związku, komentowali na instagramowym profilu programu. Rolnik szuka żony. Internauci ostrzegają Kasię. Zmykaj jak najszybciej. Widzowie jakiś czas temu zwrócili też uwagę na inną kwestię. Kiedy podczas rozmowy z rodziną Sebastian wymienił, czego oczekuje od partnerki, można było odnieść wrażenie, że nie szuka żony, a gospodyni, która zajmie się domem. Trzeba zrobić pranie, trzeba obiad zrobić, trzeba pojechać po zakupy, ja też oczekuję tego od drugiej osoby, powiedział.
Internauci uznali wówczas, że Kasia powinna jak najszybciej zakończyć relację. Katarzyna, zmykaj jak najszybciej, z tej mąki chleba nie będzie, zrobi z kobiety kurę domową, która nie będzie miała nic do powiedzenia, ostrzegali uczestniczkę.